A słuchaj, jeszcze chciałem takie coś nagrać kiedyś, jak od śmigła zapalić napęd.
No. No.
W razie awarii szarpaczki, szarpaczki albo tego, a niekoniecznie to udostępnię, ale tylko, tylko pokazuję. Dobra, to jest odbezpieczone. I pokażę teraz, jak można zapalić bezpiecznie napęd od śmigła. Po prostu trzeba ten moment sprężania najlepiej wybrać, żeby tu było. Lepiej ja sobie to robię, słuchaj, ja to robię tak. Tu mam rękę prostą i teraz popatrzcie. Jak ta ręka idzie tak, czyli ucieka, widzisz? Ucieka od śmigła, no. Czyli jak jest tak, patrz, cyk, puszcza i chodzi o to, że bezpiecznie ucieka ręka. Ale tutaj ten dystans trzeba zachować. A nie, że ktoś weźmie tak, odpalał, o, tak i w łeb dostanie ze śmigła. To byłoby bez sensu. Albo żeby w łapę zostawił. Trzeba po prostu energicznie. Do tego musi być, o, pasek nie może być za luźny.